Wiadomości z powiatu nyskiego.
Dzisiaj mamy ważny dzień. Otworzyliśmy punkt obsługi seniora. Uroczystego otwarcia dokonał pan starosta, pani starosta, pan dyrektor Kalski, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy. No i oczywiście pani dyrektor Małgorzata Pliszka, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Nysie. Było takie skromne, symboliczne otwarcie, ale myślę, że bardzo ważne z punktu widzenia emerytów czy rencistów, którzy będą chcieli wznowić swoją karierę zawodową.
Dla nas bardzo ważni są seniorzy. Wiadomo, że rynek pracy wygląda jak wygląda. Mamy coraz mniej osób bezrobotnych. Pracodawcy mają problem ze znalezieniem pracowników. Dlatego też chcieliśmy wyjść naprzeciw i otworzyć punkt obsługi klienta, czyli naszych seniorów.
W którym osoby po 60 roku życia, które bardzo często już nabyły prawa emerytalne bądź renciści, będą mogły korzystać z ofert pracy, będą mogły korzystać z jakby wsparcia doradców, nie tylko jeśli chodzi o oferty pracy, ale również usługi coachingowe, usługi doradcze. W tej chwili mamy tak niski poziom bezrobocia, że pracodawcy mają duży problem ze znalezieniem pracowników. Grupa osób po 60 roku życia jest to grupa ponad 36 tysięcy osób. Gros tych osób z naszych badań wynika, że gdyby otrzymało odpowiednią ofertę pracy, bardzo chętnie wróciłoby na rynek pracy.
Rozmawialiśmy z seniorami, chodziliśmy na różne spotkania do naszych emerytów, do stowarzyszeń i byli bardzo chętni, byli zainteresowani, żeby wrócić na rynek pracy, ponieważ dużo osób jest też samotnych, chcą przebywać pomiędzy ludźmi. I dlatego doszliśmy do wniosku, że otwarcie takiego punktu będzie naprawdę strzałem w dziesiątkę.
Jakie są warunki, żeby przystąpić do programu? Przede wszystkim, tak jak powiedziałem przed chwilą, 60 rok życia ukończony, prawo do emerytury bądź renty i rejestracja w Powiatowym Urzędzie Pracy w Nysie jako osoba poszukująca pracy. W tym momencie osoba taka dostanie swojego doradcę. Doradca w momencie, kiedy będzie posiadał odpowiednią ofertę pracy, będzie mógł oczywiście powiadomić seniora o tym, że taka oferta jest, skierować go do przyszłego pracodawcy. Będzie też można oczywiście odwiedzić w każdej chwili punkt swojego doradcę i o takie oferty zapytać. Mamy też doradców instytucjonalnych, którzy będą mogli z CV na przykład takiego emeryta wyruszyć w teren, wyruszyć do pracodawców po to, żeby inicjować rozmowy kwalifikacyjne. Więc nie tylko można zapytać o oferty pracy, ale my też działamy w terenie i pomagamy znaleźć odpowiedniego pracodawcę, który byłby zainteresowany zatrudnieniem emeryta bądź rencisty.